Równouprawnienie kobiet i mężczyzn. 817. Mężczyzna i kobieta czy są równi wobec Boga? I czy mają jednakie prawa? Bóg dał obojgu zdolność poznania dobrego i złego oraz zdolność kształcenia się postępowego. Skąd pochodzi niższość moralna kobiety w niektórych krajach? Pochodzi z panowania niesłusznego, jakie sobie nad nią przywłaszczył mężczyzna. Jest to skutek wadliwych ustaw społecznych i nadużycie prawa silniejszego. U ludzi mało rozwiniętych moralnie siła staje się prawem. W celu jakim kobieta została stworzoną słabszą od mężczyzny? Dlatego by naznaczyć jej właściwy zakres działalności. Mężczyzna jest przeznaczony do prac ciężkich, jako silniejszy. Kobieta do robót lżejszych, a oboje razem do wspierania się w próbach życiowych, pełnych goryczy. Fizyczna bezsilność kobiety czy nie stawia ją w zależności naturalnej od mężczyzny. Bóg dał siłę fizyczną ludziom. Nie dlatego, by mieli uciskać i brać w niewolę słabszego. Bóg zastosował organizm każdego do zatrudnień właściwych. Jeśli dał kobiecie daleko mniejszą siłę fizyczną, za to obdarzył ją bez porównania większą czułością, zostającą w związku z macierzyństwem i z opieką nad powierzonymi jej opiece słabymi istotami. Zadanie powierzone kobiecie czy jest również wielkie jak to, które spełnia mężczyzna. Jest ono nawet większe, bo kobieta daje pierwsze nauki życia. Ludzie będąc równymi wobec prawa Bożego czy przez to samo powinni być równymi wobec prawa ludzkiego. Jest to pierwsza zasada sprawiedliwości. Nie czyni bliźniemu twemu tego, co tobie niemiłe. Sprawiedliwe prawodawstwo powinno by uświęcić równe prawo dla kobiet i mężczyzn. Prawa. Tak. Czynności. Nie. Każdy powinien mieć swe stanowisko właściwe. Niech mężczyzna zajmuje się na zewnątrz, a kobieta wewnątrz domu. Każdy podług zdolności swoich. Prawo ludzkie, w imię sprawiedliwości, powinno ustanowić równouprawnienie pomiędzy kobietą a mężczyzną. Wszelki przywilej nadany jednej albo drugiej stronie jest niesprawiedliwością. Wyzwolenie kobiety jest skutkiem rozwoju cywilizacji, a jej ujarzmienie jest wynikiem barbarzyństwa.
Płcie należą tylko do organizacji fizycznej. Duchy bowiem mogą przyjmować jedną albo drugą dowolnie. Nie ma więc różnicy pomiędzy nimi pod tym względem. Wskutek czego powinny im przysługiwać jednakie prawa.